Witam Państwa serdecznie. Hunowie pojawiali się na moim kanale wielokrotnie. 5 wykładów poświęciłem historii Hunów. 2 z nich dotyczyły Xiongnu, a więc azjatyckiego etapu ich dziejów, a 3 europejskiemu etapowi ich dziejów. 3 kolejne wykłady poświęciłem zmaganiom Hunów z Gotami, a niezależnie od tego Hunowie występowali w różnych wątkach pobocznych, wykładach poświęconych innym tematom. Także o Hunach mówiłem naprawdę często. Ci, którzy śledzą mój kanał, no doskonale wiedzą, kim byli Hunowie, znają ich historię. No ale zwrócono mi uwagę, że pośród słuchaczy mogli pojawić się i tacy, którzy dopiero teraz odkryli mój kanał i którzy nie wiedzą tego, co mówiłem rok czy półtora roku temu. Dla nich moja uwaga odnośnie tego, co na temat Hunów powiedział Wojciech Jan Cynarski, mogła być niezrozumiała, bo przecież większość Polaków nic albo prawie nic nie wie o Hunach. No, uznałem, iż warto wrócić do tematu Hunów i pewne kwestie wyjaśnić. Na wstępie przypomnę, że Hunowie to lud turecki. To był lud turecki. Ludy tureckie pierwotnie zamieszkiwały Azję, Daleki Wschód. No przede wszystkim mongolskie stepy, a więc terytorium dzisiejszej Mongolii, ale i Mongolii wewnętrznej, należącej do Chin, a także okolice jeziora Bajkał, a więc na Syberii. Prototurcy, a więc i Hunowie, Zanim zmieszali się z innymi ludami, podbiwszy je, narzuciwszy im swój język, swoją kulturę, swoje obyczaje, z wyglądu przypominali dzisiejszych Mongołów. Tymczasem Wojciech Jan Cynarski napisał: być może wódz Hunów Attyla był typem aryjsko-słowiańskim. No, zwracam tu uwagę na samą terminologię. No bo co to właściwie jest ten typ aryjsko-słowiański? Jordanes tak scharakteryzował Attylę. Niskiego wzrostu, o szerokiej klatce piersiowej, dużej głowie, małych oczach, rzadkiej brodzie, włosach przyprószonych siwizną, płaskim nosie i śniadej cerze. We wszystkim zdradzał swe pochodzenie. Czy tak miałby przedstawiać się ów typ aryjsko-słowiański? No, powiedzielibyśmy, typowy Mongoł. A dalej Cynarski pyta, czy Hunowie to też byli Indoeuropejczycy R1A1? Po czym sam sobie odpowiada. Być może w części, nawet większości. Rzecz wymaga jednak dalszych badań genetycznych. Tak więc miesza on tu, i to w sposób chaotyczny, kwestie etniczne z kwestiami biologicznymi. Przy tym wydaje mu się, że jeśli odwoła się do genetyki, to wszystkim będzie się zdawało, iż prawi on mądrości. No to typowe dla środowiska, w którym obowiązuje wiara, że się tak wyrażę, w istnienie Wielkiej Lechii. O tym, że mieszanie kwestii etnicznych z biologicznymi jest niedopuszczalne, mówiłem wielokrotnie, między innymi tutaj. Jeszcze na początku XIX wieku na Dolnym Śląsku ludność polska zdecydowanie dominowała na prawym brzegu Odry, a na lewym brzegu Odry stanowiła liczący się odsetek ogółu mieszkańców, a w wielu miejscach także i na lewym brzegu Odry stanowiła większość. Pisałem o tym w książce Co przed Mieszkiem, wspominając też o protestach, które miały miejsce w latach 20. XIX wieku w okolicach Oławy, gdzie miejscowa ludność występowała w obronie kazań w języku polskim.
Pisałem tam wtedy o tym w takim kontekście, żeby nie utożsamiać w pełni kwestii genetycznych z etnicznymi, bowiem niespełna 100 lat później ludność tamtych terenów to już byli niemal wyłącznie Niemcy. Żadnej wymiany ludności nie było, ale germanizacja postępowała, a wręcz nabierała w ciągu XIX wieku przyspieszenia. W rezultacie wnuki, prawnuki tych, którzy wtedy protestowali w obronie kazań w języku polskim, czuli się Niemcami. Kiedy więc w roku 1945 Odra i Nysa Łużycka stały się rzekami granicznymi, wyznaczającymi granicę polsko-niemiecką, niemal cała ludność Dolnego Śląska, dotychczasowa ludność Dolnego Śląska, opuściła ojcowiznę, udając się do Niemiec, na te tereny, które po II wojnie światowej pozostały niemieckimi. Powstania śląskie oraz dzieje Okręgu Śląskiego Armii Krajowej to obok tych dziejów najdawniejszych podstawowe płaszczyzny moich zainteresowań jako historyka. Ich badaniom poświęciłem wiele lat mojego życia i można powiedzieć, że coś mam do powiedzenia na ten temat. Jeśli przejrzymy listy powstańców śląskich, a takowe się zachowały, to widzimy, że wielu z nich miało typowo niemieckie nazwiska, takie jak Scholz, pisane SCHOLZ, jak Schmidt, pisane przez SCH, nazwiska z umlaut, no, z umlautami, a więc typowo niemieckie. No oczywiście zdecydowana większość miała typowo polskie nazwiska, ale w tym gronie sporo było wyjątków. Sporo było takich, którzy mieli nazwiska typowo niemieckie. No po prostu żyjąc pośród Polaków, utrzymując z nimi kontakty towarzyskie, oni czy ich przodkowie ulegli polonizacji. I gdy doszło do walki, do konfrontacji o Górny Śląsk, do kogo Górny Śląsk będzie należał, czy do Polski, czy do Niemiec, to Oni, chociaż mieli niemieckie korzenie, opowiedzieli się po polskiej stronie i ochotniczo zasilili oddziały powstańcze. Czuli się Polakami, byli Polakami, polskimi patriotami. Mogliby stanowić wręcz wzór postawy Polaka, pomimo niemieckich nazwisk. Jeśli przejrzymy listy członków Selbstschutzu, to okaże się, że wielu z nich miało typowo polskie nazwiska. No to efekty germanizacji. Te kwestie, o których mówiłem, działały w obie strony, a na to wszystko nałożyła się administracyjna germanizacja. Nic dziwnego, że wiele osób, choć miało polskie korzenie, czuło się Niemcami. No jeśli ktoś czuł się Niemcem, mógł ożenić się z Niemką. Jeśli ktoś czuł się Polakiem, mógł ożenić się z Polką, choć miał niemieckie korzenie. I dlatego właśnie nie można w sposób automatyczny uznawać, że jeśli ktoś ma takie czy inne geny, to przynależy do takiej czy innej narodowości. No, ojciec Donalda Trumpa, obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, urodził się w rodzinie niemieckich imigrantów. Tak, oni byli Niemcami. Matka obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych była Szkotką, która w wieku lat 18 przybyła do Stanów Zjednoczonych. No ale chyba nikt nie będzie utrzymywał, że Donald Trump jest Niemcem albo Szkotem. Tym bardziej jego dzieci, wnuki, prawnuki. No, choć mają taką czy inną haplogrupę, to są Amerykanami, a nie są Niemcami. I kolejny przykład z mojego górnośląskiego podwórka. Oddziałami niemieckiego Freikorpsu atakującymi 1 września 1939 roku kopalnię Michał i Michałkowice, dziś dzielnicę Siemianowic Śląskich, dowodził Pisarski, typowo polskie nazwisko, Pisarski, ale był to Zaprzysięgły nazista, niemiecki nazista, nienawidzący Polaków. Jego zastępcą był Karl Mania, też polskie nazwisko. Wielu z owych frajkorzystów miało polskie nazwiska. Wielu miało polskich przodków. Ba, większość, prawie wszyscy mieli polskich przodków. Po mieczu bądź po kądzieli. Ale to byli Niemcy. Nikt nie powie, że 1 września 1939 roku Michałkowice atakowali Polacy. Znam przypadki, że polskich harcerzy noszących typowo niemieckie nazwiska, ale czujących się Polakami, przesłuchiwali gestapowcy mający polskie nazwiska. Tak, ci gestapowcy z polskimi nazwiskami katowali Polaków, harcerzy mających niemieckie nazwiska. Oczywiście, jak już mówiłem, zdecydowana większość polskich patriotów z terenu Górnego Śląska miała typowo polskie nazwiska, a większość gestapowców i generalnie niemieckich nazistów miała niemieckie nazwiska. Ale bardzo wiele było odstępstw od tej reguły. Czy więc możemy sobie wyobrazić, że ktoś, oprowadzając jakąś wycieczkę po katowniach gestapo na Górnym Śląsku, powie: tu polscy i niemieccy gestapowcy katowali polskich i niemieckich bojowników? No przecież jaki to byłby kompletny absurd. Ale wróćmy do Hunów. Otóż Hunowie, no, którzy absolutnie Indoeuropejczykami nie byli, byli ludem tureckim, podbili szereg krajów, ludów i plemion. Najpierw na Dalekim Wschodzie, a później po klęsce doznanej na mongolskich stepach i wędrówce na zachód, w Europie. Otóż owe ludy i plemiona podbite przez Hunów mogły ulec turkizacji.
Mogły przyjąć język i kulturę materialną, także zwyczaje Hunów. Oczywiście tego typu procesy nie zachodzą w sposób gwałtowny. One ciągną się latami, nierzadko przez pokolenia i z reguły nie są całkowite. Przeważnie jakaś część ludności ulega wynarodowieniu, podczas gdy pozostała trwa w pełni bądź częściowo w poczuciu odrębności, pielęgnując ową odrębność. Możemy sobie łatwo wyobrazić taką sytuację, zresztą analogicznych sytuacji było wiele w historii, że jakaś część ludności takiego czy innego narodu bądź plemienia przyjęła język najeźdźców, ale zachowała swoje zwyczaje, a przynajmniej niektóre swoje zwyczaje, niektóre elementy kultury materialnej. Możemy też sobie wyobrazić, i tu też mamy liczne przykłady, kiedy jakaś inna grupa ludności, może nawet tego samego plemienia czy ludu, przyjęła kulturę materialną i zwyczaje najeźdźców, ale zachowała swój język. Tak więc żadne badania genetyczne nie dadzą nam odpowiedzi, w jakim stopniu ludność podbita uległa wynarodowieniu. Tym genetyka po prostu się nie zajmuje. No i kolejna kwestia. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie precyzyjnie określić, jakie konkretnie terytoria, jakie ludy i plemiona podlegały Hunom. Owszem, co do niektórych sprawa jest oczywista, bo zachowały się źródła pisane, ale co do innych, no możemy mieć wątpliwości. Sprawa nie jest tu już taka oczywista. I tu również genetyka nie da nam odpowiedzi na pytanie, czy takie albo inne plemię podlegało Hunom bądź nie.
Badania genetyczne, te, które już zostały przeprowadzone, których wyniki są dostępne, potwierdziły, iż elita Hunów europejskich pochodzi od elity Xiongnu, a więc Hunów azjatyckich, którzy to stworzyli ogromne imperium z centrum na mongolskich stepach. Tak więc wszelkie wątpliwości zostały tu ostatecznie rozwiane. Nie ma cienia wątpliwości, że mamy do czynienia z ciągłością. No i w zasadzie to jest najważniejsze z ustaleń. Badania genetyczne potwierdziły nadto to, co w zasadzie było oczywiste, że owej huńskiej elicie wywodzącej się od elity Xiongnu podlegali przedstawiciele różnych ludów, które nie wywodziły się od elity Xiongnu. I to w zasadzie i bez tych badań wiedzieliśmy, bo to wprost wynika ze źródeł pisanych, z ustaleń archeologów. Co więcej mogłyby nam powiedzieć badania genetyczne? No podejrzewam, że nic. Odnosząc się do tego, co napisał Wojciech Jan Cynarski w książce opublikowanej, a następnie wycofanej ze sprzedaży przez wydawnictwo Uniwersytetu Rzeszowskiego, skupiłem się jedynie na tym krótkim fragmencie. Ale tak naprawdę wszystko, co wypisuje Wojciech Jan Cynarski, a co odnosi się do kwestii historii starożytnej i wczesnośredniowiecznej Polski i Słowiańszczyzny, reprezentuje taki właśnie poziom. Tak jak powiedziałem w moim poprzednim wykładzie, Wojciech Jan Cynarski, który wykłada kulturę fizyczną na Uniwersytecie Rzeszowskim i nie ma żadnych kwalifikacji, by wypowiadać się w kwestiach historycznych, archeologicznych, genetycznych, językoznawczych, nie zna podstawowych źródeł. No tu cytowałem Jordanesa, ale odnosi się to do wszystkich źródeł. Bo gdyby znał Gdyby wiedział, co napisał Jordanes o Attyli, no nie napisałby z pewnością, że być może był to typ aryjsko-słowiański. Ale on tego podstawowego źródła nigdy nie czytał. Nie czytał on też jakichkolwiek innych źródeł. Nie zna on podstawowej literatury. Całą wiedzę czerpie z publikacji, czy to książkowych, czy internetowych, autorstwa różnego rodzaju bajkopisarzy, oszustów, hochsztaplerów i zwykłych wariatów. Powoływanie się przez niego na książki Janusza Bieszka czy Tomasza Kosińskiego, które nawet nie ocierają się o prawdę historyczną, najlepiej pokazuje jego kwalifikacje. No i powtórzę to raz jeszcze. To wielki wstyd dla wydawnictwa Uniwersytetu Rzeszowskiego, że opublikowało taką pozycję. No, co prawda zreflektowano się, ale dopiero po protestach Instytutu Archeologii i Wydziału Humanistycznego tejże uczelni, a także krytycznych artykułach i burzy w internecie. No to tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.